Byłam w takim parku narodowym w Gruzji, gdzie y, zdejmuje się buty, wiesz? I się pa, w parku narodowym wielka, y, wielki obszar, tak, ziemi y, i zdejmuje się buty, bo ta, tak, tak, tam rosną takie mchy, które jakby, na które nie wpływa to, że, że ty sobie stópką na nie nadepniesz, tam nie ma ścieżek.
W parku? No. I chodzisz po parku bez, bez butów? No. Ale wpływa jak buciorami depczesz?
Buciorami by wpłynęło. I chodzisz po prostu do kostek zanurzonym w tej roślinie, w tym mchu, który jest wysoki.
Okej. Mhm.
Jesteś tam po prostu...
I...
I to, to jest park narodowy w Gruzji. U nas byśmy postawili taką, wiesz...
Okej. Ścieżkę byśmy zrobili i tutaj można...
No, taką wyżej, że nie będę dotykać.
Tak, tak.
Brzydkie, brudne.
Ja pamiętam e, z dzieciństwa, wiesz, taki e, rozkosz biegania boso po trawie.
Mm.
E, zwłaszcza o poranku, jak była rosa, nawet jak się biegło i ta trawa gdzieś tam te stopy jakoś raniła, to jednak było to e, no, uczestniczenie w tak, czy jakby takie przeżycie i tak to mam zapamiętane, e, jako coś pełne ekscytacji.
Mm. A z dzieciństwa teraz już się tego nie robi, co nie?
Z dzieciństwa.
Mój to robi. A ja mówię, zmarzną ci stópki.
Nie wiem, myślę, że dziecko ma taki, taką zdolność świętego uczestniczenia w, w świecie, takiego, w którym, nie wiem, gr- grając czy, czy bawiąc się i no to jednak jakby jest zanurzony w ten świat i to, to jest takie bardzo płynne, mi się wydaje, uczestnictwo dziecka. Może tego jakoś chce nas także Bóg nauczyć, zwłaszcza w tej opowieści o Mojżeszu. Gdy Mojżesz spostrzega jakieś zjawisko, krzew gorejący i szukając no, rozwiązania jakiejś tajemnicy, co to jest, dlaczego ten krzew płonie i się nie spala, zbliża się do tego krzewu i spotyka zamiast coś, to spotyka kogoś i słyszy od tego kogoś nakaz i objawienie, aby zdjął sandały, bo ziemia, na której stoi, jest ziemią świętą.
Tak.
Dla mnie to jest ważna opowieść, bo ona chyba jest taką opowieścią, że już zapowiedzią Paschy Chrystusa, takiego, taką opowieścią, w której Nie ma podziału na to, co święte i nieświęte, na sacrum i profanum, ale jest odkrycie, że Eden, że ten święty ogród, ta, to miejsce, które było też, czy stało się też obrazem świątyni dla Izraela, jest, to jest po prostu nasz świat, że my uczestniczymy nieustannie w Edenie, nieustannie jesteśmy w świątyni i ziemia, w której, po której chodzimy, jest ziemią świętą. Nawet jeśli poddana marności, to jest ona pełna chwały Boga.
Tak. A jest to też w tej pracy um, papier czerpany jest wykonany w taki sposób, że, że część ta, ta ciemna, te ciemne plamy są nałożone um, <clears throat> bezpośrednio.
Mm.
One się z, złączyły jakby w całość z, z tymi y, warstwami poniżej i, i zaczęły przerastać też właśnie e, trochę pleśnią, trochę tam jest mchu. E, I jest dla mnie ciekawe, że to jest jedno ciało. I to, i gdzieś widzenie też tego z jednej strony do zew- na zewnątrz y, tej świętości, o której ty powiedziałeś, i do wewnątrz tego, że to jest um, no właśnie ta świątynia mojego ciała, a zdjęcie tam sandałów, ale no właśnie gdzieś wołanie o szacunek.
Mm.
W ogóle więcej szacunku nam trzeba.
Mhm. No tutaj y, dla mnie tym, tym, co niesie świętość, y, tak się oglądam i patrzę na tą pracę, y, tym, co tutaj niesie świętość i co przenika zarówno ten papier, jakoś prześwietla, y, czy, czy staje się obrazem, nawet bym powiedział, jakiegoś takiego, skoro mówimy o ciele, to też przebóstwienia. I, a tym jest właśnie chwała. To jest Duch Boży, który, który przenika jakąś materię. W liturgii bizantyjskiej właśnie to święto zostaje określone jakby, że Mojżeszowi była dana łaska właśnie oglądać chwałę Bożą, że w tym obrazie tego krzewu, który, który płonie, a się nie spala, Mojżesz widzi chwałę Bożą. Że i tak, tak dla mnie też w Twojej pracy to światło, które, które przenika przez te warstwy i te struktury, nie jest światłem, które, które pożera, które trawi tą, tą ziemię, ale jest światłem, które, które właśnie nie spala. Przenika, ale nie spala. Myślę, że podobnie jest z tym, co Bóg czyni z nami w komunii, że nie niszczy nas, ale nas przenika, poznaje, że jednocześnie bycie, bycie z Nim w komunii jest, jest jakimś przemienieniem naszym.
Jest.
Trzeba zdjąć sandały.
Wobec tej tajemnicy tak, trzeba zdjąć sandały.
Może wtedy zaczniemy lepiej widzieć, jak zdejmiemy te sandały też.
Albo staniemy się jak dzieci, które rzeczywiście widzą i mogą w jakiejś wolności i radości rzeczywiście obcowania na co dzień z tym, co święte, uczestniczyć właśnie i jakoś radować się tym, tym, co jest tajemnicą, myślę, każdego dnia. Misterium jakimś brzemienny w sens, czymś wielkim, w czym uczestniczymy od poniedziałku do niedzieli.